Z tej strony Karol i Filip.
Z kanału Filip i Karol J i Kary Games,
No właśnie, nagrywamy na dwa kanały, bo jak mówiłem w ważnym filmiku na moim kanale,
którym musicie obejrzeć, bo jest bardzo ważne.
no, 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 zmieniam trochę kanał, bo nie będą, nie będzie tylko gier, będą też gry, lecz rzadziej. Będą też właśnie takie rzeczy jak dron, tylko że trochę tańsze, nie wiem, jakieś, jakieś zabaweczki, nie wiem, różne rzeczy. Dobra, dzisiaj mamy
Ogólnie możecie słyszeć, że pada.
pada deszcz.
Bardzo mocno pada.
A więc będziemy mówić głośno!
Właśnie. Nie wiem, może jak to wam będzie przeszkadzać, to sobie, no nie wiem. Możecie nawet tego nie oglądać. Nie potrzebujemy, żebyście to oglądali, ale...
Tylko miło się, miło się nagrywa, naprawdę miło się nagrywa i mam nadzieję, że zostawicie łapeczkę w górę. I dzisiejszego drona będziemy otwierać oto tym scyzorykiem.
I właśnie dzisiaj kupiliśmy sobie drona.
Drona jest Filipa.
Moje, mój, ja sobie go kupiłem w Biedronce. Wiecie dlaczego go kupiłem, kupiłem w Biedronce? No bo był przeceniony. Normalnie kosztuje około pięćset złotych, a teraz kosztował w Biedronce sto trzydzieści, więc się bardzo opłacało. Pani nie mogła go długo znaleźć, no ale o, ogólnie to jest z serii Parrot Mini Drone z firmy Parrot oczywiście.
Był na zapleczu. I, i może pływać.
I to jest hydrofoil dron, który może pływać oczywiście. I dzisiaj zrobimy dla was unboxing jego.
No właśnie, mów głośno!
Właśnie, dobra. O, trochę ucichł deszcz.
Jej, dobra.
To dobra, zabierzemy się za otwieranie.
I ja chcę otwierać, ale yy, czekaj, wyjmę.
Niestety dzisiaj na wam nie pokażemy jak lata, no bo jest słaba pogoda trochę, żeby latać dronem, a się boję na pierwszy raz latać w domu.
Yy, kosa, dobra. Tutaj.
Może w następnym odcinku wam pokażemy.
O, dobra.
I patrzcie, Karol przeciął tutaj taki ten i teraz można go otworzyć.
Fajnie się otwiera. O, i tu już widzimy taki stateczek, jakby.
Eee, nie wiem, czy to będzie widać. Powiedz, Karol, czy widać.
Potrzymaj. Widać, widać. No tylko ta instrukcja.
O.
A dobra. Jakby taki stateczek.
Według mnie się opłacało go kupić za sto trzydzieści złotych. Tu mamy instrukcję. Jest naprawdę duża. E, nie wiem, czy będziemy. Może na razie jej nie będziemy. O, to jest, co się zdziwiłem, to to jest ze styropianu.
Poka.
I dlatego się unosi na wodzie. Ale takiego lepszego styropianu, nie takiego najgorszego.
Gównianego, co się rozpada.
Tylko trochę takiego lepszego. Na razie tego nie będziemy może składać. Mamy śrubeczki w takiej małej paczuszce. I wyjmujemy...
Coś. Uważaj, żeby się nie rozwalił.
Nie wiem, czy mi się to uda, bo ja tu nie jestem profesjonalistą.
Co ty tam zrobiłeś? To jest druga instrukcja?
Wyleciał. A tu jest trzecia, proszę.
A, nie wiem, czy to tak powinno być, ale dostaliśmy trzy takie same instrukcje.
O, i tu widzicie, że są jeszcze takie inne drony. Są właśnie takie jeżdżące.
Ale są jakieś... No, jest ich kilka.
Dużo kilka.
Dobra, może to przesuniemy na razie. To tutaj damy na środek.
Steropian, ale dobry steropian, no. On to nie będzie tak, że pazurkiem yy, od jakoś to będziesz odrywał. Nie, nie, nie. To jest już porządny styropian.
O, jak to profesjonalistycznie brzmi. Tu mamy takie pudełko, nie wiem co...
I tu mamy z dronem chyba.
No, raczej tak.
Bo bez drona to by było...
Bez sensu.
To było smutno po prostu.
Hmm, ja nie wiem, jak to wyciągnąć.
Wypchnąć. O, jaki fajny mini dron.
O! I tu ujrzeliśmy...
Mogę go wyjąć?
O, i mamy naklejki.
Zobaczcie, taki mini dron. Porównam go do mojej głowy. No.
Pokaż, on jest lekki?
No.
A, nawet nie jest taki leciutki.
Pokaż. Czekaj. No, jak moja dłoń, bym tak mówił.
Troszkę większy może.
Bo to śmigiełka. Bez śmigiełek to jak moja dłoń. Taka.
Podobno on ma tu kamerkę, chociaż nie wiem, zoba- A, widzę kamerkę!
No, głośniczek. Gdzie?
Tutaj.
Jakie to...
Nie, nie, wy tego nie zobaczycie, bo my to ledwo w ogóle widzimy. Ale tam jest taka malutka kropeczka i tam jest właśnie ta... On ma tutaj z dołu gumki, żeby wiecie, jak ląduje, to żeby się nie zepsuł. <laughs> Od razu. Tu mamy jeszcze do tego, o, sama bateria z Parrota. pięćset pięćdziesiąt miliamperogodzin. I ogólnie dron może, nie wiem, to nie jest zbyt dużo, ale na początek chciałam takiego chociaż drona za dziewięć złotych. Znaczy, nie za dziewięć złotych, tylko bateria działa dziewięć minut. To nie jest zbyt dużo. To jest...
To dziewięć złotych.
To chyba też jest do tego drona.
Łuk. Chyba.
I tu mamy jeszcze taką część.
Dobrze, że ja nie muszę tego składać.
I taką, i takie części.
Wam powiem. No, deszcz! Mam nadzieję, że nas słyszycie.
Mamy tutaj też śrubokręcik.
Głośniej mów!
Mamy tu śrubokręt i kabel do ładowania, który zaraz wam wyciągnę. O, kabelek do ładowania.
O, jakiś coś.
No właśnie, to jest takie coś.
Ty, śrubokręt? Nawet fajnie, że mamy tu śrubokręt.
Bo sam śrubokręt to jakiś, jakiś, jakiś koszt, co nie?
No, za sto dwadzieścia złotych to według mnie się i tak bardzo opłacało.
Taki? A. No, śrubokręt za dziewiętnaście można sprzedać.
No, ogólnie kilka części tu jest.
Tak myślę.
Ten dronek mi się bardzo podoba, jest.
No, ma spinery.
Ale nie będę tym kręcić, bo jeszcze nie wiem, czy czegoś nie zepsuję przypadkiem. Go się chyba też ładuje. A, już wiem, jak się ładuje tą baterię. Trzeba włożyć ją do drona i wtedy się ją ładuje.
What? Dobra, ty, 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 ty tam wiesz?
Dobra, i ogólnie nagrywamy to telefonem Karego, czyli Karola.
Tak.
Nie wiem, czy nam się tutaj coś nie zgubiło, ale może się nie...
Ej, ej, czekaj, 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 czekaj. Na początku filmiku powiedziałeś, że nagrywamy na kanał Filip i Karol J i Kary Games.
No.
Nie jestem już Kary Games, Kary kropka P L.
No dobra, no to na kary kropka p l.
No. Mam nadzieję, że dotrwaliście do tego momentu.
Kiedy on to mówił?
Jak dotrwaliście do tego mom- momentu, napiszcie w komentarzach, przypniemy wam serduszko.
Napiszcie kebab, bo jedliśmy go przed chwilą.
Właśnie.
I ogólnie jeśli jesteście z Sosnowca i to oglądacie i chcielibyście sobie kupić takiego drona w Biedronce, no to trzeba poprosić panią, żeby go poszukała na magazynie, no bo Biedr...
Mm. No bo byliśmy w dwóch Biedronkach, w jednej nie było, a w drugiej pani była jakaś bardziej uprzejma i się skusiła tego szukać z pół godziny, no i znalazła na zapleciu.
No, okazało się, że oni nawet nie wiedzieli, że to mają.
No.
Więc świetnie.
Tak.
Świetna organizacja. Brawo Biedronka.
No, tam Biedronka. Powinniśmy mieć to za darmo, ale dobra. Nie no, dobra. Pani się starała i doceniam.
Mm. No.
A, a do, do czego to jest? To jest jakiś też dron?
Nie wiem.
Brrr.
Tak, to jest bardzo zaawansowany dron.
Nie.
Dobra, i myślę, że w tym odcinku byłoby to na tyle.
Ym, widzimy się w następnym, gdzie najprawdopodobniej będziemy latać tym dronem.
No właśnie.
Tak.
Najprawdopodobniej, jeszcze dokładnie nie wiemy. Więc, Karol,
Co?
pora zakończyć ten odcinek.
Czemu?
Mm.
Nie, dobra. Ym, więc lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, dzwonkujcie i cześć.
I cześć!